trzynastego czerwca. Kiedy się obudzę, nasycę się widokiem Twoim. Psalm siedemnasty, werset piętnasty. Dajmy teraz wzniosły polot myślom naszym. Niech się oderwą na chwilę od życia nicości. Uchylmy dzielącą zasłonę i przyjrzyjmy się chwale wieczności. Niech myśli dotyczące Boga, Chrystusa, godnych świętych z przeszłości i teraźniejszości, dziedzictwa Królestwa, błogości naszego przyszłego dzieła we współpracy z Chrystusem, ogromu i łaskawości boskiego planu oraz chwały i radości naszego połączenia się z Chrystusem po zakończeniu dzieła doczesnego życia, wypełniają nasz umysł i inspirują nasze serce. Do tych rozmyślań dodajmy także dodatkową pociechę oraz radość z osobistej łączności i społeczności z Bogiem przez modlitwę, studiowanie Słowa, a także wspólne zgromadzanie się w celu oddawania czci i chwały. Rozumiemy, że widok Boga to Jego charakter, natura i panowanie. Bóg wystawił je nam jako cel do osiągnięcia. Zmienne koleje doświadczeń, przygotowujące do ich pozyskania, uniemożliwiają nam zadowalanie się obecnym stanem, chociaż jesteśmy z nim pogodzeni. Tęsknoty wiernych zostaną tak zupełnie zaspokojone w zmartwychwstaniu, że pełna satysfakcja ze swego losu na zawsze będzie ich błogosławionym doświadczeniem. Perspektywa ta pobudza do dalszej wierności. Pytania. Czym była dla mnie w tym tygodniu nadzieja zmartwychwstania? Jak na mnie wpłynęła? Jakie były wyniki jej posiadania?
Równoległe cytaty. trzynastego czerwca. Pierwszy list Jana, rozdział trzeci, werset drugi. Umiłowani, teraz jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy. Wiemy jednak, że gdy On się objawi, będziemy podobni do Niego, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. Psalm czwarty, werset siódmy. Wlałeś w moje serce więcej radości, niż w czasie, gdy obfitowały ich zboże i wino. Pierwsza Księga Mojżeszowa, rozdział siedemnasty, werset pierwszy. Gdy Abram miał dziewięćdziesiąt dziewięć lat, Pan ukazał się Abramowi i powiedział do niego: Ja jestem Bogiem Wszechmogącym. Chodź przed moim obliczem i bądź doskonały.
Ewangelia Łukasza, rozdział pierwszy, werset szósty. Oboje byli sprawiedliwi w oczach Boga, postępując nienagannie według wszystkich przykazań i nakazów Pana. Drugi list do Koryntian, rozdział trzeci, werset osiemnasty. Lecz my wszyscy, którzy z odsłoniętą twarzą patrzymy na chwałę Pana, jakby w zwierciadle, zostajemy przemienieni w ten sam obraz, z chwały w chwałę, za sprawą Ducha Pana. Drugi list do Koryntian, rozdział piąty, wiersze od pierwszego do ósmego. Wiemy bowiem, że jeśli zostanie zniszczony ten namiot naszego ziemskiego mieszkania, to mamy budowlę od Boga, dom nie ręką uczyniony, wieczny w niebiosach. Dlatego w tym wzdychamy, pragnąc przyodziać się w nasz dom z nieba. Jeśli tylko zostaniemy znalezieni odziani, a nie nadzy. Bo my, którzy jesteśmy w tym namiocie, wzdychamy obciążeni, ponieważ nie pragniemy być rozebrani, ale przyodziani, aby to, co śmiertelne, zostało wchłonięte przez życie. A tym, który nas do tego właśnie przygotował, jest Bóg, który nam też dał ducha jako zadatek. Tak więc mamy zawsze ufność, wiedząc, że dopóki mieszkamy w tym ciele, tułamy się z dala od Pana. Przez wiarę bowiem kroczymy, a nie przez widzenie. Mamy jednak ufność i wolelibyśmy raczej wyjść z ciała i zamieszkać u Pana. Księga Joba, rozdział dziewiętnasty, werset dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy. A choć moja skóra się rozłoży, to w swoim ciele ujrzę Boga. Ujrzę Go ja sam, ujrzą Go moje oczy, a nie kto inny, choć moje nerki zniszczały w moim wnętrzu. Księga Izajasza, rozdział sześćdziesiąty pierwszy, werset dziesiąty. Będę się wielce radować w Panu i moja dusza rozraduje się w moim Bogu, bo przyoblekł mnie w szaty zbawienia i przyodział mnie w płaszcz sprawiedliwości, jak przyozdobionego oblubieńca i jak oblubienicę ozdobioną swoimi klejnotami. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, werset ósmy. Błogosławieni czystego serca, ponieważ oni zobaczą Boga. Pierwszy list do Koryntian, rozdział trzynasty, werset dwunasty. Teraz bowiem widzimy w zwierciadle niewyraźnie, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznaję cząstkowo, ale wtedy poznam tak, jak jestem poznany.
Księga Objawienia, rozdział dwudziesty drugi, werset czwarty. I będą oglądać Jego oblicze, a Jego imię będzie na ich czołach. Pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty, werset dwudziesty trzeci. Ale każdy w swojej kolejności. Chrystus jako pierwszy plon, potem ci, którzy należą do Chrystusa w czasie Jego przyjścia. Pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty, wiersze od czterdziestego pierwszego do czterdziestego ósmego. Inna chwała słońca, inna chwała księżyca, a inna chwała gwiazd. Gwiazda bowiem od gwiazdy różni się jasnością. Tak też jest ze zmartwychwstaniem umarłych. Sieje się ciało w zniszczalności, a jest wskrzeszane w niezniszczalności. Sieje się w niesławie, a jest wskrzeszane w chwale. Sieje się w słabości, a jest wskrzeszane w mocy. Sieje się ciało cielesne, a jest wskrzeszane ciało duchowe. Jest ciało cielesne, jest też ciało duchowe. Tak też jest napisane. Stał się pierwszy człowiek Adam duszą żyjącą, a ostatni Adam duchem ożywiającym. Jednak pierwsze nie jest to, co duchowe, ale to, co cielesne, potem duchowe. Pierwszy człowiek z ziemi ziemski, drugi człowiek sam Pan z nieba. Jaki jest ten ziemski, tacy i ziemscy, a jaki jest niebieski, tacy i niebiescy. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział czwarty, wiersze od trzynastego do siedemnastego. A nie chcę, bracia, abyście byli w niewiedzy co do tych, którzy zasnęli, abyście się nie smucili jak inni, którzy nie mają nadziei. Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, to też tych, którzy zasnęli w Jezusie, Bóg przyprowadzi wraz z Nim. Bo to wam mówimy przez słowo Pana, że my, którzy pozostaniemy żywi do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli. Gdyż sam Pan z okrzykiem, z głosem Archanioła i dźwiękiem trąby Bożej zstąpi z nieba, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Potem my, którzy pozostaniemy żywi, razem z nimi będziemy porwani w obłoki, w powietrze, na spotkanie Pana. I tak zawsze będziemy z Panem.
Dwieście siedemnaście. Zmartwychwstanie. Żałowałem róży, zwiędła jesienią. Myślałem, już nigdy nie wróci. Lecz znowu rozkwitła odziana zielenią, blask słońca ją latem przywrócił. Jej główka świeża wdziękiem promieniała na tej samej, co wtedy łodydze. Poznałem ją po barwie, kształcie, jaki miała. Róża była ta sama, inna jednak widzę. Nie mogłem dostrzec w jej kwiecie atomów tamtej róży minionej, ni stwierdzić, które szczątki na świecie ubrały ją w szaty tak cudnie zrobione. Nie pytałem, czy obecne kształty z tamtymi były jednakowe, lecz żaden szczegół nie był zatarty, tak bardzo dawnym podobne te nowe. A gdy pomyślałem, że krzew różany plan pąka miał, nim wiosna przybyła, nim pąk na świat został wydany, pojąłem, że choć dwakroć jedną różą była. Albowiem piękno jej zmartwychwstania nie w prochu skryte i w marności, lecz w myślach Stwórcy przechowane, uratowane od nicości. Bo żaden wzorzec nie zaginie, choć jako proch do ziemi wraca, on nie zniszczeje, nie przeminie, narodzin pieczęci śmierć nie wytraca. Dla każdej twarzy, która odchodzi, Bóg w sposób dla siebie wiadomy posiada formę, z której kształt się rodzi i zachowuje ją dla potomnych. Choć z tego, co w proch się obróci, nie sposób złożyć rzeczy minionych. Sandały to tylko, które pielgrzymi obuci zdjęli, by dotknąć dróg uświęconych. Gdziekolwiek, ktokolwiek wstanie do życia, z grobu ciemnego, w którym złożony, wiedział będzie, że formy jest starej odbiciem, że kwiat zwiędłej róży w nowy zmieniony.